Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, NorbiQ i witam was w kolejnym odcineczku na tym kanale. Ja nie mówię wam o mojej oczywiście świetnej regularności. I tak to jest dobrze, że dwa odcinki w jednym tygodniu są, także proszę nie narzekać, tak? I dzisiaj pomyślałem, że dawno nie było Game Guessera, ale znalazłem inny. Znalazłem Lost Gamer, na którym można sprawdzić The Witcher 3. Wieśka można sprawdzić. Rozumiecie to, Wieśka. Także ja oczywiście jeden z większych fanów Wieśka. Postanawiam zrobić sobie 10 rund. Dobra, Unlimited Time może tak, ale NMPZ. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to taka funkcja, że nie można ani się ruszyć, ani zmować, ani nic. Po prostu masz kadr i elo. I w sumie chyba możemy zaczynać. <laughs> Dobra, let's go. Skellige to jest pewne. Kurde. Skellige na pierwszy ogień? O Jezus. Tam jest wioska jakaś. To jest E. Czyli jesteśmy... Ha. Tu są dwie takie drogi. W ogóle kamerki nie ma, bo jakoś strasznie mi zacinało jakoś bardziej niż zawsze. Tu jest rzeka najprawdopodobniej, czy tam jakiś zbiornik wodny. To ja bym w sumie powiedział, że moglibyśmy być tu może. By się nawet zgadzało. Tu, tu. W tamtą stronę było. No. Mogłoby być. No prawie, prawie, tylko 6,56, tak. Jak ja nienawidzę Skellige na tych ogólnie, w sensie Skellige mnie odpycha jakoś. Okej, Zoltan. Czyli to nawet wiem konkretnie, gdzie to jest. Jak tu wchodzimy... Czekaj, czekaj, czekaj. Tu wchodzimy, to to jest to. To jest to. I teraz przy wejściu... Nie, tak, tutaj. O, czekaj, która to jest strona? To jest... Tak, tu jest wyjście. Czyli, I guess... Tu jakoś. <laughs> Kurde, 61 metrów. Ale no, byliśmy tam. W tymże miejscu. Dobra, nie jest źle, zeruję się. O, okej. Północne Velen jakoś. Sam, chociaż środkowe. O, Jezusie. Velen, tu nie ma nic. Czy tam nie jest przypadkiem ta chata barona? Tych tego? To jest północ. To jest pomiędzy północą a północno-wschod...
Zachodnim, czekaj. Kierunki świata. Zachodnim. Czyli teoretycznie to jest trochę oddalone. No taki bardziej górzysty był tutaj. Ale w sumie taki bardziej górzysty był na całych Velen. Coś tu mamy jeszcze? Tu mamy wodę. Tu za tymi krzakami jest woda. Czyli prawdopodobnie, że może być to jakoś, nie wiem, na chybił trafił. Let's go. No. 43 metry, no. Ej, jednak myślałem, że jestem w to gorszy, patrzcie teraz. <laughs> O, jednak jestem. <laughs> No tak. Te wydmy takie. To one były w kilku miejscach, jeśli dobrze kojarzę. Boże. Tylko gdzie? Wydmy to mi się kojarzy, że jakoś były na północy. Albo na wschodzie. Albo północny wschód też tak może być. Nie wiem, takie... To w sumie może być miejsce... To w sumie może być tam, gdzie... Tutaj, koło Oxenfurtu. Gdzieś tu na przykład, bo tutaj były na przykład ta misja z elfami. Z Scoia'tael. A od kiedy tu jest takie bardzo symetryczne koło? Nie wiem. To nie będę miał dużo. Dam w sumie te lasy koło Oxenfurtu. No, a to były lasy koło <laughs> Novigradu, kur. No, prawie, prawie. Czy to jest ten wszechmogący wielki dąb? Możliwe. Czekaj, ja to pamiętam, tutaj Geralta zawsze, czy tam mnie, z wilki zawsze nakurwiały. Pamiętam. Tylko nie pamiętam, gdzie to było. Gdzieś tutaj jakoś był znacznik, to wiem. Tylko to mi tutaj mało robi. Na północ jest to drzewo. Klimat taki... Taki klimat, żebym powiedział nawet to. Nie, może nie to. To nie, to jest za bardzo takie mokradłami. Co jest zbyt górzyste jakoś mi się kojarzy. Ja bym powiedział, że to jest albo pod Wrońcami, albo gdzieś tutaj. Bardziej w okolicach tych Wegelburgów. Ale nie kojarzę, żeby w tamtych okolicach coś było. Bardziej tutaj. Taki lasek, to jakieś roślinności. Roślinności to mało ci powiem. To w sumie może być wszędzie. O, nie wiem, taki środek maybe. A jednak bliżej Wegelburgów. Taka ciekawostka, ten dąb z misji Szepczące Wzgórze było pod wieś Szczygary, tu konkretnie w tym kółku. A ten koło Wegelbudów to jest jakiś random dąb. Dziękuję za uwagę. <laughs> Nie no. Ile ja mam? O!
O. <laughs> Aha, shit. Że tamto nie jest ta wieś Stegna? O. Nie, dobra, bo tutaj już są grafiki. Tak, to są tekstury już, czyli jesteśmy jakoś w tych rejonach. Tu w tych. Bo tu już widać, że to są po prostu tekstury, tam się nie doleci. Jesteśmy na wschodzie. Czy tym, kurwa, północy, północ, południe, wschód i zachód, kurwa, południe. Tam był wrak. Wrak był tutaj jakoś. A tam jest jeszcze wioska. Tu był ten wrak. To mi w sumie dobre miejsce. Tam jest jeden budynek. Tu jakoś był wrak. I teraz jesteśmy, no, to ja bym był jakoś tutaj. Nie powiem ci więcej z tego obrazka, nie? No nie. A cóż. Kurde, dalej. To gdzie jest ten budynek? Co? To ty już patrzysz tam? Czy jak? Okej. To w sumie wszystko by było dobrze. O kurwa. <laughs> Chcę powiedzieć, że wszystko by było dobrze, gdyby nie percepcja. Ale kurwa, co to jest? To może być jednocześnie kurwa koło Oxenfurtu. Chociaż nie. Ej, czekaj, to jest taki lasek i nie ma jakichś takich roślin zielonych zbytnio. To nie jest ani pora uprawna. To ja bym powiedział, że to jest wschód. Jakoś tu, mega. Tu maybe. No i przestrzeliłem, to było południe. GG. <laughs> Chyba jeszcze serundkę walnę. O Boże, tu są. Tam jest chyba... Możliwe, że tam jest ten... Co to się zwie? Corvo Bianco. A Corvo Bianco jest... To dobre pytanie, gdzie on jest. On jest tu? Czy nie jest tu? Nie, tu nie jest, bo tu są tu jest te turniejowe, czyli tu jest. Daleko trochę. Nie, dobrze, tu jest. Czy nie? Nie, tu jest, tak. Nie.
A few moments later.
No nie, no to nie, okej, to. To jest Corvo Bianco, I guess. Przynajmniej tak mi się wydaje. Czyli południe, dwa kierunki. <laughs> Poczekaj. Tu jakoś w tych okolicach. No i GG. To co było? Ty, co to było? Co to jest w ogóle? Co to tam było? Boże, tu są. Jak mi teraz Skellige na dwa ostatnie da? A nie, jednak nie, ale dało mi jeszcze większe zadupie w sumie. A, szczerze, gdybym nie wiedział, że to Novigrad, w sensie Velen, to bym powiedział, że to jest ta misja, gdzie robimy sojusz z Leszem. Ale skoro nie, to ta kolorystyka i klimat wskazuje mi trochę na bagna. W sensie takie centralne Velen. Albo nie, to nie, to nie, ja bym powiedział, że bardziej to. Tylko powiedz mi teraz, czy coś tu jest, bo ja tu nic nie widzę.
Ewentualnie jestem ślepy. No, nawet ścieżek żadnych nie ma. Dobra. 3 po 3. Let's go! <laughs> Serio, tam były takie... Takie aż takie? O! Nie wiem, gdzie ja jestem, kurwa. Poczekaj, północ jest idealna. Tu jest bażanciarnia. Ja bym powiedział, że to jest to. Po pierwsze dlatego, że pod takim kątem nie ma więcej mostów. Poza tym i tamtym, a tu jest bażanciarnia. Czyli jesteśmy tu. A konkretnie... Tu? Percepcja, kurwa. Dobra, będę miał trochę. G. Kurde. 42 metry. GG. 19 na 50. G. Ty. Wow, jeśli chodzi o punkty, to jestem siódmy. O kurwa. No co ty pieprzysz? Dobra. Nie chcę mi się <laughs> jednak. To była tragedia. No cóż. Well.